Angelika, po wszystkich nieszczęściach wreszcie sukces w Libanie.
Tak, to prawda. W końcu sukces.
Co to było? Powiedz, jak to się wydarzyło, co się stało i dlaczego w Chinach nic nie było, a tutaj w Libanie zdobyłaś tytuł.
W Libanie zdobyłam tytuł World Next Top Model. Najlepsze ciało, the best body.
I to się zgadza.
No w końcu Playboy wiedział, co robi.
No właśnie, byłaś też na okładce Playboya, już kiedyś o tym rozmawialiśmy. A czy powiedz, gdybyś dostała drugi raz propozycję wystąpienia w Playboyu, czy byś się zgodziła?
No, nie wiem, czy teraz będzie ich stało. <laughs> Czy będzie... <laughs> Czy Playboya będzie stać na mnie?
No właśnie. Teraz jesteś już utytułowana i wiesz, z koroną i żadne negatywne opinie już cię nie wytrącą z równowagi.
Koroną! <laughs> Absolutnie. Dziś poprawiam koronę i idę dalej. Do przodu.
Powiedz, jak wyglądał ten konkurs?
Konkurs trwał 3,5 tygodnia. Odbył się w Libanie. Było 44 kandydatki. No, muszę powiedzieć, że naprawdę były przepiękne dziewczyny. Dziewczyny startowały na Miss Universe. No już były stare weteranki, można powiedzieć. No i co? Po 5 godzin spałyśmy codziennie. Mnóstwo zdjęć robiliśmy. Dużo komercji. Co chwilę były modelki wybierane do różnych reklam. Z tego ja chyba z jedną byłam z modelek, która miała najwięcej zdjęć.
Co tobie tam mówiono?
Co my?
Jakie opinie?
Wszyscy mnie pokochali, pokochali mnie za charakter, za pozytywną energię, za to, że po prostu ja tym ludziom dawałam szczęście. Oni się cieszyli, że w ogóle mogli poznać taką Polkę, która jest przesympatyczna, pozytywna.
Czyli rozumiem, że po prostu godnie reprezentowałaś nasz kraj.
Oczywiście, w końcu Polskę reprezentowałam i reprezentowałam Polskę godnie. Tak godnie, że dostałam tytuł Najlepsze Ciało.
Bo wcześniej najlepsze ciało, no i to się zgadza.
Najlepszego ciała.
Pracujesz jakoś nad ciałem, czy tak masz po prostu naturalnie tak świetne ciało?
No pracuję od poniedziałku do piątku, faktycznie chodzę na siłownię. No muszę powiedzieć, że uwielbiam naszą polską kuchnię. No, ale <laughs> muszę troszeczkę jeść mniej.
Nie no, wyglądasz rewelacyjnie, co potwierdza ten tytuł.
Dziękuję serdecznie.
A czym się różniły wybory w Chinach i w Libanie? Gdzie było lepiej?
W Chinach to były wybory World Bikini Models, a tutaj było World Next Top Model, więc jakby to były dwa inne konkursy. Natomiast w Chinach można powiedzieć, że więcej mieliśmy czasu na odpoczynek. Tutaj było bardzo dużo pracy, bardzo dużo zdjęć, dużo pokazów mody.
Co się opłaciło i zdobyłaś tytuł.
Co się opłaciło? Nie można było narzekać. Cały czas trzeba było być uśmiechniętym, pozytywnym. I przede wszystkim organizatorzy patrzyli, też dużą uwagę przyciągali, zwracali na charakter dziewczyny. Czyli jakby nie tylko osobowość miała, można powiedzieć, była taka najważniejsza osobowość, ciało oczywiście też musiało być perfekcyjne, ale ta osobowość musiała być tak samo perfekcyjna jak i ciało.
I co dalej? Co masz w planach teraz?
No teraz mam roczny kontrakt z agencją modelek bardzo prestiżową. No i zagraniczne kontrakty. Także jeżeli Polska mnie nie kocha, no to ja muszę kochać inne kraje, niestety.